Cześć wszystkim, mam na imię Karol i chciałbym Was zaprosić do mojego pierwszego tutorialu, w którym zajmę się Blenderem. Blender jest to program 3D, jest to program darmowy, każdy może go ściągnąć. Dzięki niemu stworzymy 3D animacje, 3D obiekty, a nawet minigierki. Zdecydowałem się zrobić taki tutorial, ponieważ na YouTubie polskojęzyczne tutoriale do Blendera są jeszcze w starej wersji, w wersji 2.49, a ja chciałbym Wam przedstawić nową wersję, wersję 2.57. Tą wersję ściągniemy na stronie blender.org, wchodzimy na download, tu nam się otworzy okienko, w którym znajdziemy opcję do ściągnięcia Blendera. Można ją ściągnąć na Windowsa 32 bity, 64 bity, na Linuxa oraz na Maca. Po ściągnięciu instalujemy i pokazuje nam się ikonka Blender. Na stronie Blendera warto zobaczyć do galerii. W galerii macie na przykład zdjęcia różnych obiektów, które były robione w Blenderze. Możecie obejrzeć sobie na przykład filmiki. Najnowszym filmem Blendera jest Sintel, Big Buck Bunny jest też bardzo ciekawym filmikiem, który warto obejrzeć. Elephant Dream. Popatrzcie sobie, pooglądajcie, do czego jest właśnie Blender zdolny, a na pewno będziecie chcieli się nauczyć robić różne rzeczy. A więc otwórzmy Blender. Jak już mówiłem, korzystam z Blendera 2.5. Wersja dokładna to jest 2.57. Zanim cokolwiek zaczniemy modelować w tym programie, to zalecałbym z dokładnym obejrzeniem wszystkich opcji. Dlatego też od tego zaczniemy. Otwierając Blendera widzimy naszego cube'a, naszą kostkę, widzimy światło oraz kamerę. To samo widzimy w tym okienku, które się nazywa Outliner.
Nasz cube, nasza kostka, nasza lampa, nasza kamera. W późniejszych projektach, jeżeli będziecie mieli na przykład bardziej skomplikowane sceny, będzie tych cube'ów, tych kostek, tych najróżniejszych obiektów więcej, dlatego bardzo ważne jest nazywanie każdego obiektu, aby potem się nie pogubić. Robimy to w ten sposób, że naciskamy na Ctrl i klikamy na ten obiekt i otwiera nam się to okienko i możemy zmienić nazwę. Nazwijmy to na przykład kostka. Kolejnym okienkiem, które w Blenderze mamy, jest okienko, które się nazywa Properties. Jest to okienko. Tutaj możemy robić różne ustawienia, które na przykład efekty, wszystkie ustawienia, które chcemy zastosować na naszej scenie. Kolejnym okienkiem jest okienko Timeline. Tutaj będziemy to okienko używać do ustawiania naszej animacji. Tu widzimy, ile nasza animacja ma klatek. To jest to 232 w tym momencie. Możemy to zmniejszyć, możemy to zwiększyć. To możemy nacisnąć na play, aby odtworzyć naszą animację. Możemy przewinąć z powrotem do przodu i tak dalej. Ważne jest nauczenie się w Blenderze skrótów. Skrótów, które klikamy na naszej klawiaturze. Do tego muszę też powiedzieć, że jeżeli używamy jakiegokolwiek skrótu i chcemy tego skrótu użyć na przykład w oknie 3D, to nasz kursor musi się znajdować także w oknie 3D, bo inaczej to nie będzie funkcjonowało. Ok, to omówmy jeszcze inne ważne tematy, jak otwieranie i zamykanie nowych okien. Na przykład jeżeli chcę otworzyć jeszcze jedno okno 3D, to mogę to zrobić poprzez kliknięcie na tą ikonkę, która się znajduje w każdym oknie i mogę sobie wybrać na przykład 3D View, czyli widzę to samo w małym okienku, co w tym okienku. Oczywiście mogę to, a także mogę to z powrotem zmniejszyć. Wróćmy do Outlinera.
Jeżeli chcę na przykład mieć outlinera oraz dodatkowe okienko 3D lub jakiekolwiek inne okienko z jakąś opcją, którą tutaj widzimy, to mogę na przykład w rogu takiego okienka, każde takie okienko ma takie dwa paseczki, trzy paseczki. Jeżeli tutaj kliknę i pociągnę do góry, to otwiera mi się nowe okno, w którym mogę moje okno 3D sobie wybrać. I widzicie, mam moją kostkę, moje 3D view. Jeżeli chcę to okno zamknąć, to znowu idę na róg i pociągam to na dół. I teraz widać strzałkę, która mi pokazuje, gdzie dane okno chcę przesunąć, żeby na przykład zamknąć inne okno. Jeżeli kliknę na Ctrl oraz tutaj ten kąt i przesunę mój kursor, to moje dwa okienka zamienią sobie pozycję. Jeżeli pracujemy na przykład na małym laptopie lub na małym monitorze i nie widzimy tych opcji dokładnie, to możemy nacisnąć na Shift i na spację i otwiera nam się to okno na cały monitor. Czyli Shift, spacja, Shift, spacja. W ten sposób możemy otworzyć nasze okno, któremu chcemy się lepiej przyjrzeć. Kolejną bardzo przydatną opcją jest, jak naciśniemy na Shift i klikniemy na kąt okienka i wyciągniemy na przykład na lewo, pokazuje nam się to okienko w całkiem nowym oknie. To jest bardzo przydatne, jeżeli pracujemy na dwóch monitorach, to przesuwamy to okienko na przykład na drugi monitor i wrzucamy sobie opcję 3D. Jeżeli mamy bardziej skomplikowane obiekty, to możemy nasz obiekt z wielu perspektyw jednocześnie oglądać i nie tracimy w tym momencie tutaj miejsca na dodatkowe okienka. Kolejną przydatną opcją, aby powiększyć nasze miejsce pracy, jest opcja zamykania naszych menu list. Jeżeli tu kliknę i ściągnę to na dół, znika nasza listwa. Jeżeli nacisnę na ten plus, listwa się ponownie pojawi. Tak samo tutaj można tą listwę schować i po naciśnięciu plusa znowu otworzyć. Kolejną ciekawostką jest też, jeżeli naciśniemy na takie okienko prawym guzikiem myszki, to możemy na przykład tą listę opcji na dół przerzucić lub do góry. Jeżeli klikniemy tutaj, to się otworzy okienko horizontal i vertical, czyli możemy nasze opcje, które tutaj mamy, ustawić poziomo. Czyli klikamy horizontal, ustawienie w poziomie i mamy nasze opcje w ten sposób ustawione, co niekoniecznie w tym okienku jest optymalne. Dlatego przerzucamy z powrotem na vertical, ale jeżeli na przykład mamy nasze properties tutaj, klikam na properties i teraz klikam, że tutaj ta opcja jest bardziej sensowna. Ja osobiście tego nie używam, ale jeżeli macie ochotę, to możecie to właśnie w ten sposób używać. Jak już wspomniałem, mamy wszędzie takie plusiki. To oznacza, że w tym oknie mamy na przykład dodatkowe opcje. Otwierając tą opcję, widzimy na przykład, że do tego obiektu mamy różne object tools.
które nam w modelowaniu też będą pomagać. Po drugiej stronie też mamy plusik. Tutaj klikamy, to możemy na przykład w opcji Display naszą siatkę wyłączyć lub włączyć. Naszą siatkę możemy powiększyć o ilość kwadratów. Możemy te kwadraty same w sobie powiększyć lub pomniejszyć i tak dalej.